Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wojny na paczki. Słuchajcie, zrobiłem sobie rekord na minus, czyli przegrałem dwa mecze. E, oczywiście te końce, które dostałem za zwycięstwa, przerzuciłem sobie na drugie konto, także żeby nie było, że oszukuję. Squicksellowałem moich wszystkich zawodników, mam ich totalnie zero, to znaczy nie wszystkich quicksellowałem, niektórych sprzedawałem normalnie. Mam zero zawodników, jedyne co mi zostało to kontrakty, mena- karty menadżerów, e, karty kondycji, na tym jeszcze może trochę zarobię, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie, ale przed nami dziesięć paczek, siedemdziesiąt pięć tysięcy i albo to jest ostatni, albo przedostatni. Myślę, że to jest przedostatni odcinek, chyba że coś trafię. No cóż, zobaczymy, dziesięć paczek przed nami. E, jestem ciekaw, czy ten rekord na minus coś pomoże. Zobaczymy, czy coś to da. Oby, mam nadzieję, że coś jakimś cudem. Pierwsza paczka i Mertesacker. I tysiąc końców. tysiąc końców mi jest jak najbardziej potrzebne. Dobra. E, o właśnie, jeszcze takie stroje, jeszcze herby. Na tym też można coś zarobić. Czasem jakiś herb lub strój kosztuje naprawdę dużo. E, sorki, że tak późno dzisiaj to wrzucam. Jest dopiero w pół do siódmej, kiedy nagrywam. No ale szybciej nie dałem rady. Tyle co wróciłem. Taarabt. Nie, Taarabt, na tobie też nie zarobię. Przynajmniej teraz się nie muszę martwić, e, ile tych paczek jeszcze mam do końca. <laughs> Dobra, to jest trzecia paczucha. I zobaczymy, co będzie w środku. Proszę, coś dobrego, dajcie coś dobrego. Naprawdę? Ani jeden świecący, no super. Powiem wam tak, na każdym koncie trafiam, tylko nie na tym. To jest chyba klątwa jakaś. <laughs> Powinienem tą serię zrobić najlepiej na koncie, na którym dobiłem do pierwszej ligi. Tam by było fajnie, to by było dobre. Dobra, skip. Mamy Diego, Ferdinanda, no nic ciekawego. Cholera. Jak dzisiaj nic nie trafię, to zdecydowanie, no, zostanie ostatni odcinek wtedy. Ostatni rzut na taśmę, że tak powiem. Bum. Mamy Gerarda, Żywinko, Isco, tak. Isco. <laughs> To jest ten troll, to jest troll, który, no niektórzy go dają do składu pseudo Real Madryt na przykład, kiedy sobie robią takie składy. Isco. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, no dawaj mi coś. Dawaj. W ogóle co sądzicie o tych wyzwaniach wszystkich, yy, o tych wiaderkach wody zimnej z lodem wylewanej sobie na głowę? Mam bekę z tego, naprawdę fajne to jest. I fajnych piłkarzy też jedni drugich nominują. Zobaczmy, dwadzieścia cztery tysiące do końca i Barry, na o Boże, nie. No ludzie, robię co mogę. <laughs> Inaczej tych paczek się nie da otwierać jakoś tak. Dobra, kolejna paczka przed nami. Zobaczmy, co będzie w środku. Cokolwiek, proszę. Gomez, też mi się nie przydasz. Cholera.
Niezbyt to dobrze wygląda, powiem wam. Chyba zostało dwie albo trzy paczki do końca. Dwie, to jest przedostatnia paczka. Dobra, tą skipnijmy, a ostatnią kucka. No super po prostu. <laughs> Kucka. Tia. No dobra, pora na ostatnią paczkę. Niech się dzieje, co się ma dziać. Co tam będzie w środku? dwa tysiące coinsów zostało. Zobaczymy, ile w kolejnym odcinku będę miał. Bum, Samuel. Fuck off, jej. No ja pierdzielę. No cóż, ludzie, nie ode mnie to zależy, <laughs> ale chyba przegram tą serię. Tutaj nie można mieć skilla, tu trzeba <laughs> mieć po prostu farta. Niestety ja go nie mam na tym koncie, także trzymajcie się, widzimy się kolejnym razem, no chyba w ostatnim odcinku, także na razie i piona.